Dobra robota, Fisher. Jeden z naszych partnerów, Masud Ibn Yusif, zajmie się resztą. Ja potrzebuję cię gdzie indziej. Obydwaj udamy się do Szanghaju. Znajduje się tam pakistański fizyk jądrowy sprzedający bardzo pożyteczne informacje. Spotkamy się z nim i odbierzemy od niego te informacje. Przy odrobinie szczęścia może nawet dostanie od nas zapłatę. Do zobaczenia w Szanghaju.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej misji w Splinter Cell Double Agent. Witamy w Szanghaju, tak. Jest to kolejna misja w Szanghaju i e, tutaj po raz kolejny będziemy mieli do czynienia z Quick Time Eventem, tak jest. I ostatni zresztą. I to dosłownie za chwilę. Tak. Ekran wczytywania. Gra się zapisała.
W porządku, Fisher. Gdy ja i Moss będziemy rozmawiali z doktorem Aswatem, ty włamiesz się do jego gabinetu i ukradniesz jego notatki. Gdy cię wezwiemy... Hej! Spokojnie tam!
Jak widać, coś się dzieje. Pilot odkitował. Oczywiście my musimy to naprawić.
Fisher, prędko! Sprawdź, co z pilotem!
Mhm.
Spadamy! Wyciągnij go z kokpitu!
Dobra, dobra. Już pędzę. Oczywiście ta... E, to się dzieje samo wszystko automatycznie. My musimy tylko wyrównać lot. Tak jest. Przy pomocy klawiszy A i D wyrównujemy lot i zadanie wykonane. Tak. No i to już był e, ostatni taki durny wymysł twórcy. W każdym razie. Lądujemy. Tak jest. I e, generalnie rzecz biorąc, bardzo ładne widoki są tutaj w Szanghaju.
Wystarczy. Fisher, znasz swoje zadanie. Zostań tu i miej ich na oku, aż do odwołania.
Tak. Oczywiście.
Latasz jak dupa.
A ty wcale. E, w każdym bądź razie. <clears throat> Oczywiście nie będziemy tu stali jak jakaś pała.
Agent Fisher? Tu Bishop Hampton. Stoję po stronie agencji.
Czyżby?
Czy wy w N S A zawsze jesteście tacy mili?
Tak.
Mniejsza o to. Rzecz w tym, że w tej chwili nie wiemy, po co terroryści spotykają się przy herbatce.
Bo im się pić chce.
Dostaniesz się do środka i nagrasz całe zajście.
Da się zrobić.
Dobra.
Oczywiście, że się da.
No.
Agent Williams nigdy nie wspominał, żeby brakowało ci umiejętności w takich sprawach. Poza tym nikt się nie odezwie, jeśli cię tu zobaczą. Ale jeśli zostaniesz zauważony poza tym obszarem, zaczną strzelać.
To zacznę strzelać. Wiem, wiem. W każdym razie idziemy teraz tutaj i musimy dostać się do sejfu Emila. W każdym razie mamy tutaj kolesia. Eee, trzeba go minąć. W każdym razie zaraz odbiję mu animacja, albo nie.
Ta, odbiłam animację, bo tam koleś się do niego pyta. Nagle pobiegł. W każdym razie to jest nieważne. My wchodzimy teraz tędy. Tędy. I skaczemy na rurę. Teraz, żeby trafić, tak jest. I idziemy teraz w prawo. Mm, musimy włączyć sobie dźwig, gdyż najpierw, pierwsze co, musimy podsłuchać e, rozmowę terrorystów, czyli Emila, Masuda i te sprawy, wiecie. I musimy sobie teraz uruchomić dźwig, aby móc się spuścić na linię. E, ale najpierw sprawdźmy cele. Proszę bardzo. Nagraj przebieg tajnego spotkania. Nie daj się zauważyć na terenie... Mm, nie, nie... Tego. No. Tak, najpierw się włamiemy, żeby ten dźwig otworzyć.
Wszystkie posterunki. Zgłosić się.
Mhm.
Pokój spotkań zabezpieczony.
No. A my włączamy sobie dźwig, ale najpierw przeczytamy sobie jeszcze maila, ale nie ma tutaj maila.
Ring włączony.
Myślałem, że jest jakiś mail. Nie ma. To nie. Włączamy dźwig.
Śmigłowiec jest w drodze.
No, skakuj sam.
Niech wszyscy mają oczy otwarte.
Proszę bardzo, jakie ładne widoczki tutaj mamy. Jak na dwa tysiące szósty rok to naprawdę elegancko. Samochody nawet jeżdżą.
Ktoś włączył zasilanie.
Ja włączyłem. Cicho.
Nie powinieneś dotykać dźwigu.
Dobra.
To nie ja.
No ja, no mówię, że ja.
Nie wiem, dlatego tu jestem.
Ta.
Cóż, nie powinieneś dotykać dźwigu.
Nieważne. E, schodzimy sobie na dół. I przechodzimy po parapecie. Tak jest. Przy krawędzi idziemy sobie. Musimy nagrać przebieg tego tajnego spotkania. E, w każdym razie, na dole mamy kolesi, jednakowoż nie należy się nimi przejmować, gdyż wszyscy tam są uwaleni i nie dziwi ich widok na parapecie e, ninja, czarnego ninja w trójwizyjnych goglach. To jest dla nich zupełnie normalne. No. W każdym razie mam nadzieję, że nikt nie ma lęku wysokości. Ta. No. Więc jak widać, e, fajerwerki nam nie pomagają, gdyż nas oświetlają. Jednakowo wszystkie ma, wszyscy mają nas w dupie. Już jak mówiłem, są uwaleni, więc nie przejmujemy się. E, w każdym razie docieramy do miejsca, z którego będziemy się spuszczać na dół. Gra się pewnie zapisze. Ta. Rzecz jasna, no, zjeżdżamy na dół teraz. Zjeżdżaj, zjeżdżaj sam. Nie ma czasu. I teraz trzeba jak najszybciej nagrać przebieg tego spotkania.
Żeby mieć to z głowy. Tak, wyjmujemy sobie mikrofon, który to wcześniej przygotowałem.
Działa. Nie próbujcie oszukać na cenie.
Chcę, byś opuścił o dwieście milionów.
Proszę bardzo, grube stawki.
Opuszczę o dziesięć milionów.
Ja się z tobą nie targuję.
Ja opuszczę sto i ty opuścisz sto. Jestem hojny. Ale skąd mamy wiedzieć, że to działa?
Masud, spokojnie. Przeprowadzimy najpierw.
Fisher, uwaga!
Tak, spadamy.
Tu Hiszam.
<clears throat>
Śmigłowiec jest na miejscu.
Mhm. Teraz wystarczy się pospieszyć troszkę.
Najwyższa pora! Baza!
I...
Wiecie, do czego służy ten dźwig? Nie wiem, o co ci chodzi.
Tak.
Poczekaj. Pójdę coś sprawdzić.
Co jest pod pokojem spotkań?
Inne piętra i pralnia. A co?
Pralnia? Pod pokojem spotkań?
Tak, to stamtąd wydobywa się ta para. Posyłamy wsparcie, tak na wszelki wypadek. Tu śmigłowiec jeden. Ja też nie. Nikogo tu nie ma.
Więc wracaj do patrolowania.
W każdym razie, musimy teraz się dostać do sejfu Emila.
Wszyscy mają być niewinni.
Ale najpierw trzeba się przedostać do hotelu, rzecz jasna. No i cóż, yy, wystarczy poczekać tutaj w tym miejscu. Światło helikoptera nas nie sięgnie, musimy poczekać, aż koleś hotelowy otworzy nam okno. On nas nie zauważy, w tym miejscu jesteśmy bezpieczni w stu procentach. Ta, się patrzy na dół, ale nic nie wypatrzy. No. Fajerwerki, proszę bardzo. No idź to, idź sobie stąd, koleś. Już nie jesteś mi potrzebny, tylko okno zostaw otwarte i idź. Jakbym był hamem, bym cię złapał i wypieprzył przez to okno. Już tego byś raczej nie przeżył. Proszę bardzo. No. Całe twoje szczęście, żeś sobie stąd poszedł. No, a tak na serio to i tak bym tego nie zrobił, bo stu procent by nie było.
Musisz dostać się do pokoju zebrań i pobrać próbkę substancji, którą sprzedaje Aswad. N S A jest wściekła.
Mhm.
Jesteśmy teraz numerem jeden na ich liście.
Tak.
A to nie pierwszy raz.
W każdym razie, przechodzimy sobie tutaj na dół, gdyż jest bezpieczniej, o wiele. I wychodzimy górą. No, wyłaź sam. Sam. Dziękuję. W każdym bądź razie.
تراجع، سأدخل.
A ten co? Co za debil. Ja nie mogę. Drzwi nie mógł otworzyć przez tamtego kolesia i nagle je wyważa. Ja pierdzielę. To trzeba być idiotą. A spokojnie, on jest idiotą. Teraz szykujemy sobie ten y, zajebisty ultrasoniczny emiter. Gdyż niech się nam przyda, gdyż e, tam stoi strażnik i pewnie będzie problem z tym debilem, który wyważał drzwi.
Tak. Tego strażnika wywabiamy. No, powiem wam, że bez tego emitera byłoby ciężko w tej misji, gdyż dość du- dużo będziemy go używać. E, e, zapomniałem powiedzieć, że też był bug w Double Agent taki, który to, chociaż wykonywaliśmy zadania z gwiazdką i odblokowaliśmy lepszy sprzęt, on się nie aktualizował w naszym ekwipunku. Ta, teraz trzeba tego debila wywabić stąd.
Pokój spotkań jest na górze. Znajdź drogę do pralni i zdobądź próbkę tego, co kupują.
Proszę bardzo, ten idzie w tę stronę, schowajmy się. Eee, może już wywabmy ich obu tam. Nie, on się zatrzymał. Dobra, super. Super, super. Zamykamy drzwi. Włączamy windę. Ta, zamknij się, debilu. Jeszcze raz. Klikniemy i szybko spadamy. Szybciej, szybciej, szybciej. Zamykaj się. No. Dziękuję. Tak jest. <laughs> On tam dalej jest poddenerwowany. Co za idiota. W każdym bądź razie. Nieważne. Czekamy, aż winda zjedzie na dół, no. I idziemy teraz tutaj. I bierzemy sobie kamerę, którą podkładamy pod drzwi. Haha. Gdyż tutaj mamy koleś, który przy-, kolesia, który przyszedł umyć sobie ręce. Poczekamy, aż sobie pójdzie. Wtedy stąd wyjdziemy. No. Szybciej, szybciej, szybciej. Dziękuję. Tak. Otwieramy drzwi. Proszę bardzo, ktoś sobie usiadł do laptopa, to my możemy wychodzić. E, oczywiście wychodząc zamkniemy drzwi, żeby nie poddenerwować tego kolesia.
Wytłumaczę ci jeszcze raz. N S A chce położyć łapę na tej wymianie. Nieważne, co to było. W sali konferencyjnej jest sejf. Włam się do niego. Tam powinieneś znaleźć, co trzeba.
Mhm. My idziemy teraz tutaj, gdyż jest zielona kropka w tym miejscu. I czekamy, jak Emil sobie pójdzie i ten strażnik po prawej, my wkraczamy. Otworzyć safe. E, powiem że szczerze, że ten safe to bezproblemowo jeszcze. E, gdyż nic nas nie goni tutaj, nikt nas nie zauważy bez problemu. Emil jeszcze światło zgasił, także, e, a tak przy okazji to jest safe Emila. No. E,
Fisher, cokolwiek to jest, ani Emil, ani Masud nie może ich zdobyć.
Jest naprawdę śliczna. Byłeś już w barze?
w każdym bądź razie otwieramy, proszę bardzo, raz się nie udało, ale nie ma się co przejmować.
Nie wiem, ale przyda.
Proszę bardzo, no jak mówię, wystarczy jedno kliknięcie za dużo i mamy po sprawie. Teraz tutaj jest najgorzej, ta druga część. No.
Oczywiście poprosiła mnie o klucz.
Jest, dobra, a ostatnia możemy kręcić do bólu, to nie przeszkadza, proszę bardzo.
Jeszcze?
E, W każdym bądź razie jest też taki przypadek, że save nie chce się zacząć otwierać, tak? Wciskamy klawisze A D i to nic nie daje. Wystarczy ruszyć scrollem, no i wszystko działa. W każdym bądź razie bierzemy też tutaj amunicję, mamy do naszego pistoletu O C P.
Fisher, znalazłem je.
Co to jest?
E, zamykamy safe i możemy stąd iść.
Miałem nadzieję, że ty mi powiesz.
Tak. Cicha, szybka, prosta akcja, bardzo fajna i przyjemna. W każdym razie zamykamy drzwi, żeby ich nie poddenerwować.
Moss, na zewnątrz pada deszcz, a ja nie mam peleryny na twój rozmiar. Mów mi, co masz powiedzieć.
No.
To rozkaz Emila. Włam się do pokoju doktorka i zwiń jego notatki. Do roboty.
Dobra, już idę.
Pokój Aswata ma numer dwadzieścia cztery zero sześć. Dostaniesz się tam przez główny szyb wentylacyjny.
Tak, dwadzieścia cztery zero sześć trzeba zapamiętać. W każdym razie już jestem w szybie wentylacyjnym. E, w każdym razie nie wiem, po co Moss chciał do nas przyjść i nam to powiedzieć. Mógł nam to powiedzieć właśnie w taki sposób, jaki to zrobił teraz. I na początku misji w helikopterze Emil nam to mówił, tak więc... E, w każdym razie czekamy, nie wychodzimy, gdyż tutaj jest koleś w środku, albo zaraz wejdzie, albo jest, nie wiem, nie widać go, nie chcę ryzykować, gdyż tutaj wychodzenie jest zam-, zautomatyzowane, nie to jak było w Key Story. I w głupi sposób możemy wtopić. On podejdzie tutaj, e, do tego miejsca, gdzie są te kontrolki fajne, takie czerwone i zielone. No. Proszę bardzo, widzicie? Mówiłem, że ten debil tu jest. Gdybyśmy wyszli, byśmy mieli przechlapane. Należy poczekać, aż on sobie stąd pójdzie. Tak jest, wychodzimy.
Fisher, gdzie jesteś?
Tak, nie zwracamy uwagi, że on tam coś się zaalarmował, się zaniepokoił po prostu.
Drodze do pokoju Aswata. Zaraz tam.
Szybko zdobądź te notatki.
Eee, tak, teraz zjeżdżamy sobie na dół.
Panie i panowie, mamy dla was niespodziankę. Już za dwadzieścia sekund dowiecie się państwo wszystkiego.
Mhm. Tak, stajemy na windzie, ona zaraz zjedzie na dół, później pójdziemy do kolejnej. Proszę bardzo. Winda jedzie na dół. No. No i możemy iść teraz do drugiej. Gdyż mamy teraz cel. E, dostać się do pokoju Aswata i zabrać notatki. I przy okazji pojawi się cel: zabij doktora Aswata. E, ale to później. Poczekamy, aż winda przyjedzie. No. Dziękuję. Wybrałem sobie już pistolet O C P, gdyż będziemy musieli wyłączyć te szperacze świetlne. Proszę bardzo. Ale to później. Czekamy, aż winda zjedzie na dół. No szybciej. Nie mam całego dnia. Come on. Dziękuję. Tak, mamy O C P. No i wyłączamy to. Oj, niestety nie trafiłem. Na szczęście teraz się szybko ładuje. Mamy ulepszenie odblokowane pistoletu O C P, więc żaden to problem. Eee, w każdym razie. Idziemy teraz rozłożyć sobie miny. I teraz tak. E, rozkładamy je w, w dwóch miejscach. Mamy pokój E, Aswata, ale to później, nie tutaj. Tak, pochodzi, idziemy powoli przy minie. E, jedną rozkładamy, gdyż wyjście tego doktorka jest losowe. On wychodzi raz z jednej, raz z drugiej strony, czy raz z jednej, raz z drugiej. Nie wiadomo, albo z tej, albo z tej. E, na razie nie idziemy do pokoju Aswata. Końcówka tam czterysta sześć była bodajże. E, w każdym razie idziemy jeszcze jedną minę rozłożyć, gdyż to jest losowe. Raz wychodzi z tej, raz z tej, jak mówiłem, nie wiadomo nigdy. Tak, powoli przy minie i możemy iść do pokoju Aswata, zabrać te notatki, co wcale nie jest takie proste, jakby się wydawało. Tak. Tym kolesiem się absolutnie nie przejmujemy, to jest taki idiota, że aż się żygać chce. E, w każdym bądź razie... Tak, to jest chyba pokój Aswata. Mhm. Tak, zadanie wykonane, gra się sejwuje, my to, nas to nie interesuje, otwieramy drzwi.
Co jeśli pojawi się jeden z ludzi Emila?
I...
Masud mówił, żeby go zabić. Nie rozumiem tej rywalizacji między Masudem i Emilem.
Tak, mamy dwóch kolesi rozmawiających. E, bierzemy emiter ultrasoniczny zarąbisty i strzelamy nim tutaj, tak żeby kolesi wywabić.
Ja też nie.
Czasami jest bug, gdy nie odpali się dialog między nimi, e, nie da się ich wybawić tym, e, emiterem niczym, ani rzucając butelką, nic. Trzeba wtedy wziąć butelkę, rzucić w któregoś z tych kolesi, nie w głowę, bo go to ogłuszy, po prostu w niego, w ciało, nie wiem, w klatę albo coś. Wtedy ich to obudzi i zaczną reagować. W każdym razie wywabiamy ich w tamtą stronę, aby wyszli stąd. I ważne jest, żeby podejść tam blisko, żeby oni wyszli we dwóch, bo gdy wyjdzie jeden, to pff, nic nam to nie daje, bo jeden grzebie przy sejfie, a drugi wyjdzie, a my musimy się dostać do sejfu. No i problem jest taki, że tu trzeba się spieszyć, a jak mówiłem, nie jest wcale to łatwe otworzyć ten sejf. E, w każdym razie jeszcze tutaj jest lampka, która nas oświetla niestety. Postarajmy się, proszę bardzo, raz, raz się nie udało. Ta. Cholera jasna, co za gówno. Kto to wymyślił w ogóle? No.
Dobra, Fisher, zaczyna się spotkanie.
Cicho.
Hel jest gotowy do użycia. Niedługo tam będziemy.
Na szczęście można odwrócić, proszę bardzo. No.
Sam. Spotkanie skończone. Doktor idzie w twoim kierunku.
Ta.
Jest dla nas tylko ciężarem.
Pułapkę na niego
Otrzymaliśmy rozkaz, żeby go zdjąć.
już mam przyszykowaną.
Zajmij się tym.
Nie przejmujemy się tym. W każdym bądź razie. Zaraz mnie trafi szlak i to nie jest wcale śmieszne. Dziękuję. Udało się. Teraz, żeby jeszcze nas nie naszli ci kolesi. A tak wracając, dlaczego Aswata załatwimy minami? I że się nie boję, że ktoś zginie od nich. Tam nikt nie chodzi inny. Yy, a, nie możemy za... zaciukać nożem Aswata, dlatego że e, tutaj przyjedzie po nas, przyleci po nas Emil helikopterem. I będzie spadać zaufanie z każdą e, zwlekającą się chwilą. Także Wywabiamy tych kolesi stamtąd, bo będziemy musieli tamtędy się ewakuować z tamtego pokoju. I nie mielibyśmy czasu na ręczne zabicie Aswata. Trzeba się posłużyć minami tutaj. Eee, w każdym razie i tak zaufanie trochę spadnie. Musimy poczekać, aż zadanie będzie wykonane, zabicie Aswata. Eee, I nie jest to takie proste, mówiąc szczerze. W każdym razie. No. Koleś wywabiamy tam jak najdalej. Już słychać helikopter, a Aswat jeszcze żyje, bo nie pojawił się komunikat, zadanie wykonane.
Fisher, zaraz wysadzimy okna! Odsuń się!
Dobra, dobra, jestem w bezpiecznym miejscu. Proszę bardzo, zaufanie już powoli spada z J B A. Niestety, ale nie ma się czym przejmować.
Fisher, jesteśmy tutaj.
No wiem, że jesteście, ale poczekaj, jeszcze Aswata wykończę, no. Ta, tamtych cały czas wywabiamy. Proszę bardzo, zadanie wykonane, zabij doktora Aswata, możemy kończyć misję. Ale troszkę nam e, pasek zaufania wzrósł za to, że uciekliśmy. Tylko mały ten. W każdym razie mamy wszystko wykonane. Kontynuujmy, co odblokowaliśmy. Odblokowaliśmy fajną rzecz. E, nowy haker i to jest niedobre. W każdym bądź razie sto procent, więc cóż, trzymajcie się, na razie, cześć i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.